Czy chcecie mieć sarnę w swojej leśnej księdze życia? To będzie dla Was bardzo duże wyzwanie. Sarna jest bardzo płochliwa i będzie to wymagało od Was dużej uważności. Wiecie, dlaczego sarny są takie czujne i płochliwe? Sarna uwielbia rośliny i jak każdy roślinożerca musi uciekać przed drapieżnikami. Teraz potrenujemy Waszą czujność. Specjalnie na tę okazję zamieniłam się w sarenkę. Ukryję się teraz w trzech miejscach, a Wy mnie poszukajcie. A Ty, maluszku, poczekaj na mamusię. Zaczynamy! Widzicie mnie? Tu jestem! Widzicie mnie? Tu jestem! To jeszcze jedno miejsce. Widzicie mnie? Tu jestem! Świetnie, trening uważności zakończony. Możecie teraz wyruszyć na leśne safari, by wytropić sarnę.
Sprawdźmy nasze umiejętności w terenie. Sarna już teraz nie zawoła: tu jestem. Szybciej się schowa, niż nam cokolwiek powie. Widzicie ją? Jest tu. Odpoczywa w gąszczu zieleni. Ten osobnik ma na głowie poroże. To kozioł, samiec sarny. Jest kolejny. Zachowajmy ciszę. Doskonale widać, jak to zwierzę jest czujne. Trzeciego samca udało nam się podpatrzyć przy jedzeniu. Jest tak głodny, że nawet na chwilę nie podnosi głowy, aby rozejrzeć się po okolicy. Mamy szczęście. Nie widzi nas. To dobra wskazówka. Okazuje się, że najlepiej obserwować te zwierzęta podczas jedzenia. Wyruszając na leśne safari w poszukiwaniu saren, warto pojawiać się w miejscach, które dla tych zwierząt są atrakcyjną restauracją. Bez wątpienia takimi lokalizacjami są śródleśne polany i łąki znajdujące się w pobliżu lasu. W lasach miejskich Warszawa jest kilka takich wyjątkowych miejsc, na przykład Kalinowa Łąka w lesie Bemowo, użytek ekologiczny w lesie Młocińskim lub łąki znajdujące się w pobliżu Lasu Kabackiego. W tych miejscach warto pojawić się wcześnie rano. Sarny skubią trawy, zioła, pędy i liście. Wraz ze wschodzącym słońcem schodzą ze swoich pastwisk i udają się na dzienny odpoczynek do miejsc ukrytych przed ludzkim wzrokiem. Kalinowa łąka wygląda na opuszczoną. Okazuje się jednak, że w tych wysokich trawach odpoczywa nasza leśna bohaterka.
Nawet podejście do samych barierek nie wypłoszyło sarny. Myślicie, że żartuję, że jej tu nie ma? Jest, jest, zobaczcie. Widać jej ucho i czubek głowy. Odpoczywa tuż przy szlaku. Czy już teraz rozumiecie, dlaczego stoi tutaj ten znak? Sarna odpoczywa 10 kroków od niego. Prosimy, stosujcie się do znaków ustawionych w lasach miejskich. To dla dobra waszego i dla dobra mieszkańców Leśnego Królestwa. Kolejna łąka, tym razem gdzieś na skraju Lasu Kabackiego. Sarna korzysta z bujnej zieleni i zajada się świeżą trawą. To już ostatnie chwile pobytu w dzikiej restauracji. Po posiłku udaje się do dziennej ostoi. Czas na was! Podejmijcie wyzwanie i spróbujcie podpatrzeć te wyjątkowe zwierzęta. Podczas wypraw zachowajcie ciszę i miejcie oczy szeroko otwarte. Wiosną możecie natknąć się na młode sarenki. Prosimy, nie dotykajcie ich. W takich sytuacjach zastosujcie wszystkie zasady, które przedstawiliśmy Wam w filmie zatytułowanym Dzikie spotkania – Wizyta w ośrodku rehabilitacji zwierząt. Pamiętajcie, że warto być odpowiedzialnym. W większości sytuacji pozostawienie małej sarny w lesie jest lepszym rozwiązaniem. Lasy w granicach Warszawy są piękne i pełne życia. Nie zapominajmy, że to wielkie miasto zamieszkiwane przez prawie 2 miliony ludzi jest także domem dzikich zwierząt. Prawowitą obywatelką tej metropolii jest również ona. Smukła, czujna, wrażliwa i płochliwa sarna.